Pomyśleć o tym właśnie, co można było zrobić lepiej, co nie wyszło i, <clears throat> i wrócić do, do codzienności. I tak mam też nadzieję, że tak to działa w przypadku tych osób, o których pan mówi, tak, że oni rzeczywiście potrzebują tego ogródka. No, to jest też super, że mają swoje pasje, mają swoje hobby, ale mam nadzieję, że tam nie zostaną już na zawsze tylko na ogródku, tylko, <clears throat> tylko jednak włączą w którymś momencie.
Ale to właściwie nie od nich zależy, tylko od was, to znaczy od koalicji, od posłów, od Sejmu, od partii, od klasy politycznej.
Mhm.
To od was zależy, żeby ich znowu zmobilizować, żeby ich z tego ogródka znowu przyciągnąć w jakieś pożyteczne miejsce.
Mhm.
Mnie bardzo brakuje i sądzę nie mnie jednemu Klaudii Jachiry. No, tej z filmików Jachiry strzelającej żartem, ironią prosto w oczy, tej, której filmiki mogłem udostępniać na moim drugim obiegu. No a przecież nie będę udostępniał pani wystąpień w Sejmie na wiecach. Pani nie brak tamtej Jachiry?
No, wszystko się zmienia. No, to była jakaś inna droga. Ja w dziewiętnastym roku podjęłam decyzję, że z aktywistki i z um, youtuberki, czy jakby to nazwać, czy z osoby po prostu takiej, z, który bardzo mocno sprzeciwiającej się tak oddolnie na ulicach temu, co robi, co robią rządy Prawa i Sprawiedliwości, to decyduję się na walkę z nimi w, w ramach debaty parlamentarnej i
I czuje pani, że jest pani skuteczniejsza w tej roli niż w tamtej? Bo ja mam wątpliwości.
ma pan prawo do tych wątpliwości. Ja nie żałowałam ani przez chwilę tej decyzji, że ją podjęłam.